Macie czasem taki dzień, kiedy wszystko, ale tak dosłownie wszystko idzie do dupy. I to nie tak delikatnie do dupy, tylko po całości albo nawet jeszcze bardziej. I w takich dniach, kiedy nic nie idzie po naszej myśli, dochodzimy do punktu, w którym wydaje się, że gorzej być już nie może. Zazwyczaj okazuje się potem, że może być jeszcze gorzej, e, <laughs> ale jak już przekraczamy tą taką granicę, nie wiem, no, że, że, no widać, że po prostu coś, jakaś siła jest dzisiaj przeciwko nam. No to w takich momentach nie pozostaje nic innego niż zacząć się z tego wszystkiego śmiać. Nie wiem właśnie, czy tak macie dokładnie, e, ale wczoraj zdarzył mi się taki dzień e, i liczyłem na to, że dzisiejszy dzień będzie trochę lepszy, bo wiecie, no tak po złym dniu może tak wyjdzie słoneczko zza chmur. E, Słońce nie wyszło zza chmur. Dzisiaj jest tak samo źle jak wczoraj i stwierdziłem, że chciałbym pokazać wam to na filmie, bo na YouTubie mamy z miliard filmów o tym, jak wygląda idealny dzień milionera, jak wygląda idealny dzień studenta w Ameryce, jak wygląda idealny dzień z Robertem Lewandowskim. Jakby wszyscy mają idealne dni, ale mało osób ma takie słabe dni. Chciałem wam pokazać mój zjebany dzień. Dobra, proszę Państwa, przeczytałem w poradniku dla vlogerów, że najważniejszą rzeczą, którą trzeba zrobić, jest room tour. I bardzo dobrze, bo właśnie planowałem posprzątać, no a musicie zobaczyć, jak to wygląda przed sprzątaniem. Tutaj mamy, proszę ja Was, e, darcika. Tutaj mamy wszystkie te dziury na ścianie. W tym miejscu mamy kąt sportowy, bardziej snowboardowy, ponieważ wczoraj e, byłem na treningu snowboardowym z sekcji koszykarskiej, gdzie wydarzyło się parę niefajnych rzeczy, e, ale no to właśnie pogadam o tym później, więc ten kąt mi się do końca nie podoba. Byłoby fajnie było ogarnąć. E, tutaj mamy kąt śmieciowy. Nie wiem dlaczego, ale tu mamy plastiki, tutaj papiery i tutaj jest jakiś dziwny stoliczek taki, co nie? Następnie mamy e, kąt łóżkowy. Teraz zaprezentuję Wam timelapsa ze sprzątania pokoju, e, ponieważ w momentach, w których nie mam weny żadnej, a dzisiaj właśnie tak jest, no to wiem, że poczuję się ciut lepiej, jak ten pokój będzie wyglądał trochę czyściej. E, I taki mam plan. Na słuchawkach odpalam sobie nowy album Maka Balloonerism, który ktoś mnie zapytał w komentarzu, jak oceniam, i oceniam go bardzo na plus. Po pierwszym przesłuchaniu wydaje się on dziwny, ale po czasie, jakby z każdym kolejnym odsłuchem siedzi mi on coraz bardziej, więc co? Sprzątamy pokój teraz chyba.
W dużej mierze skończyłem. E, jeszcze zostanie mi odkurzenie, e, ale ze sprzątaniem jakby <laughs> nie jest to e, aż tak skomplikowane, jak się wydaje w głowie. Wystarczy mieć po prostu e, miejsca, w które dane rzeczy powinny iść <laughs> i je tam ułożyć. Problem pojawia się wtedy, kiedy nie wiesz do końca, co zrobić z daną rzeczą, co nie? Jakby gdzie ona powinna leżeć i wtedy zazwyczaj się tworzy syf w pokoju, więc e, zrobiłem sobie tak mniej więcej plan tego, gdzie, w sensie po, po, podzieliłem wszystkie szafki na to, żeby były tam tylko te rzeczy, które powinny, w sensie, które łączą się w jakieś kategorie, czyli nie wiem, kable, elektronika, jakieś rzeczy do higieny, jakieś rzeczy ubraniowe, no wiadomo, i, i wszystko, papierologia i, i inne takie. No i jak tak do tego usiądę, no to nie wiem, ile mi to zajęło, z dziesięć piętnaście minut. Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej. O, jeszcze tutaj mamy jedną fajną rzecz. Proszę, majtki, dwieście złotych. O, widzicie takie tutaj. Kupiłem je y, mojemu ziomkowi na urodziny, więc y, już czekają na niego, żeby poczuł bogactwo. Przydać listę dziesięciu propozycji wolnych domen, które są, bo kiedy wam mówiłem trzy miesiące temu, że zaczynamy to robić, to już myślałem, że to będzie w jakiejś formie, ale ta forma tej aplikacji została jeszcze przemielona dwadzieścia razy i skala projektu wzrosła strasznie, więc no musimy mieć bardzo dobrą nazwę, która jest wolna, która nie ma żadnego, żadnych patentów i żebyśmy mieli fajną domenę internetową, więc yy, no muszę przygotować tą listę i teraz do tego prawdopodobnie usiądę. Tak jak normalnie staram się zaczynać dzień od mm, zrobienia tych zadań, które są najistotniejsze i najcięższe, no to dzisiaj trochę mi się to odwraca i zacznę od takich prostszych zadań, czyli odpiszę tam na maile, właśnie po, po zrobię research tej nazwy, żeby trochę ruszyć, ruszyć maszynę, że tak to nazwę, i zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie.
Oh! Yeah.
Chyba wymyśliliśmy nazwę, nie wiadomo do końca. Zależy to w dużej mierze od Franka i od reszty osób zaangażowanych w projekt, ale coś mamy i jeżeli uda się to przyklepać, no to jesteście tak naprawdę w tej wielmożnej chwili, w której e, to się udało. Czuję się po tym troszkę lepiej. Też teraz wbiłem z chłopakami na kola i trochę pogadaliśmy. Mm, I to też e, delikatnie poprawiło samopoczucie. Mamy godzinę piętnastą trzydzieści pięć. Skończyłem sekcję pracy, e, która nie była jakaś niesamowita. Nie, nie zrobiłem nie wiadomo ilu rzeczy, e, ale jakby na plus, co nie? W-, moim zdaniem ważne jest to, żeby w takich dniach, w których nie masz sobie, nie wi-, masz sobie nic <laughs> wewnętrznie, to żeby spróbować chociaż się pojawić, co nie, tak jak to się mówi, show up i y, usiąść i zobaczyć po prostu, co z tego wyjdzie. Dzisiaj nie wyszło z tego bardzo dużo, e, ale mamy tą nazwę, mamy coś tam i teraz, e, bo jak wiadomo, e, dużą, bardzo dużą częścią naszego samopoczucia jest e, jedzenie, więc idę sobie zrobić e, dobrego burgerka w domowej kuchni, a potem przejdziemy się na spacerek, żeby lepiej się ułożyło w brzuszku. No i potem pogadamy sobie dalej. Właśnie miałem iść na spacer i możecie mi wierzyć, możecie mi nie wierzyć, trudno, e, nie przekonam was, e, to nie jest ustawione. E, Ale właśnie mm, przed wyjściem dostaję taki komentarz od jakiegoś widza e, pod filmem z A D H D, który tam wydałem jakiś czas temu. E, Kto z grzytu, czy jakoś tak. Ja mówię, co to, co to znaczy? E, I wtedy wpisałem to i okazało się, że Gimper ma wywiad, w sensie nie wywiad, tylko ma ten swój podcast Zgrzyt. No i tam jest jakaś taka sekcja w filmie sprzed dwóch dni odnośnie A D H D i nazywa się Diagnoza A D H D u Gimpera. I proszę teraz posłuchać, co Gimper ma nam do powiedzenia na ten temat.
Energiczne, z dzieckiem, które faktycznie ma A D H D, problemy ze skupieniem się, jakieś tam czynniki.
Ja de facto, znaczy właśnie u mnie to ciągle.
Karol Nowicki, dlaczego wszyscy nagle mają A D H D? Bardzo.
Ja jestem Karol Nowicki.
Sam sobie obejrzę.
Co? On tam też trochę mówi o tym, jak internet właśnie nas rozregulowuje, że łatwo jest pomysł.
To nie jest ustawione. <laughs> Nie, to nie jest ustawione. Nie pisałem do Gimpera, żeby dał akurat shoutouta. Eee, e, I w sumie nigdy nie dostałem żadnego innego shoutouta, więc to, że znalazłem to akurat dzisiaj, e, swego rodzaju brzmi to jak jakiś znak, nie wiem jak, jaki, e, ale na pewno dziękuję panu Gimperowi, bo no jak za dzieciaka, jak tam miałem, nie wiem, dwanaście trzynaście lat, no tam myślę nawet do piętnastu, no to oglądałem go na potęgę, więc e, miło zobaczyć coś takiego. E, no więc e, i tak idziemy na spacerek, ale, ale to było śmieszne, więc musiałem wam to pokazać. Jesteśmy już na spacerku. Chciałem z wami pogadać o tym, mm, jaki jest w sumie główny temat tego filmu, czyli e, słaby dzień, czy coś takiego, bo mam wrażenie, że za mało na kanale pokazywałem wam tego, że ja też, wiecie, to nie jest żadne zaskoczenie, ale jestem człowiekiem, co nie? I że to, że prowadzę jakiś tam kanał, który e, mówi, w którym mówię o moich przemyśleniach na temat jakiejś motywacji, nie wiem, czegoś tam, rozwoju, ale takich rzeczy, nie powoduje, że jak to wiem, to że nie doświadczam tych y, gównianych dni. I wiadomo, że ktoś może z was powiedzieć, no ty masz taki gówniany dzień, a tutaj Gimper ci daje shoutouta. To prawda, tak się dzisiaj zdarzyło, co nie? Ale to nie zmienia, to, to wiecie, takie rzeczy trochę poprawiają humor, ale one go nie zmieniają na całe życie. To nie jest tak, że teraz Gimper o mnie powiedział dwa słowa i będę siedział przez trzy dni szczęśliwy, co nie? Jeżeli czujesz się źle, to czujesz się po prostu źle i niewiele jest w stanie to zmienić. Ale jeżeli jest coś, co może to zmienić, to moim zdaniem jest akceptacja tego, że jest źle. Bo często jest tak, a szczególnie jak jesteście ambitni, że kiedy czujecie się źle, to wkurzacie się na siebie wewnętrznie o to, że czujecie się źle, bo wiecie, że jest to poniekąd wasza wina. W sensie, no bo no, nie czuję się źle przypadkowo, tak sobie, ja sobie tak mówię, no przecież to nie jest przypadek, no mogłem wczoraj pójść szybciej spać, mogłem, nie wiem, zjeść lepsze jedzenie, mogłem coś tam zrobić i czułbym się lepiej, ale jakby, czy jesteśmy, my jesteśmy maszynami, czy, czy, czy wiecie, czy, czy to wszystko ma takie zero-jedynkowe podejście, że jeżeli coś się dzieje, to na pewno się stanie tak? No raczej nie. I często są po prostu takie randomowe dni, kiedy niczego nie jesteście w stanie z nim, z tym zrobić. Czujecie się źle, wasz mózg nie działa tak, jakbyście chcieli, nie jesteście wydajni, nie jesteście w stanie wymyśleć niczego fajnego. I te dni też są potrzebne, ale są, są przyda- one są przydatne tylko wtedy, kiedy zrozumiesz, że czasem można odpuścić. Nie, i wiem, że tutaj też ktoś powie, no ale odpuszczenie, wiesz, ja mam nawyki, ja mam y, systemy, no to ja nie mogę odpuszczać, bo tak mi powiedział David Goggins, że ja muszę przebić moje, moje bycie pizdą i ja muszę być najlepszą wersją siebie. Spoko, to bądź, co nie? Ja czuję, że będę lepszą wersją siebie, jak pozwolę sobie na negatywne samopoczucie, a nie będę sobie mówił, że nie mogę czuć się źle, bo kiedy nie pozwalam sobie na czucie się źle, to tak naprawdę wprowadzam siebie w taką negatywną pętlę, bo wkurzam się na siebie o to, że jestem, że czuję się źle, nie robię niczego, znaczy nie robię wszystkiego tak, jakbym chciał, tak wydajnie, więc czuję się przez to jeszcze gorzej. Wtedy myślę o tym, o, ale nie robię tego dobrze, a powinienem robić to lepiej, więc powinienem czuć się jeszcze wtedy przez to wszystko gorzej i ta pętla się nie kończy. Więc jeżeli chcecie tak mieć i chcecie być Davidem Gogginsem, spoko. Ja nie mówię, że to jest złe podejście. Po prostu chciałbym wam pokazać, że
To nie jest prawda, że, znaczy, że ja nie jestem w ogóle blisko czegoś takiego i ja tego raczej nie będę nigdy propagował. Może kiedyś mi się zmieni w przyszłości, ale ja tego mindsetu nie kupuję i mm, chciałbym po prostu, żebyście wy wiedzieli, że też nie musicie. Po prostu czasem możecie dać sobie luz.
Jesteśmy już na chacie. E, teraz mam w planach dwie zabójczo trudne rzeczy, czyli y, czytanie i y, joga, e, które ostatnio jeszcze bardziej polubiłem, bo od nowego roku sobie obiecałem, że no, co bym nie zrobił, to chciałbym, żeby trzy nawyki były w moim życiu codziennie. Jest to medytacja e, z rana, e, wieczorem zawsze książka. No i tak w środku dnia albo pod wieczór zrobić sobie takie rozciąganko slash jogę, żeby też troszkę się tak zgroundować. Teraz bierzemy się za czytanko. Więc co? Dzień dobiega końca, mamy godzinę dwudziestą trzecią, jakoś dwadzieścia. I zbierając to wszystko, o czym mm, dzisiaj chciałem pogadać do kupy. E, zacząłem ten dzień tak, jak, bo z czego się bierze, z czego, kiedy mi się przytrafiają takie słabe dni, to właśnie wtedy, kiedy z rana mm, w-, wybieram tą ścieżkę em, zrobienia czegoś, ale ona mi nie wychodzi. Mi tak, tak to się dzieje w mojej głowie, nie wiem jak u was, ale moje złe dni właśnie zaczynają się od takich paru małych niepowodzeń. Tworzy to frustrację, ta frustracja właśnie przeradza się w jeszcze większy brak motywacji i to się napędza i ten dzień tak powoli spada, a najgorzej jest wtedy, kiedy właśnie zostanę w domu, nie wyjdę, z-, bo powiem sobie, nie, muszę to zrobić, muszę to przełamać i dalej próbuję, ale już z tą obniżoną motywacją i bez żadnej przerwy ciężko mi się przebić i potem nagle odpalam sobie YouTube'ka, potem nagle wpada mi jakiś inny pomysł na dopaminkę i, i tak se siedzę, no i zazwyczaj wtedy przez cały dzień nic nie zrobię. E, I dlatego, mimo że dzisiejszy dzień nie był turboproduktywny, nie zrobiłem niczego, jeszcze raz powtarzam, chyba już wcześniej to mówiłem, nie zrobiłem nic przełomowego, e, nie odkryłem Ameryki, to ostatecznie ten dzień był spoko. I wydaje mi się, że w głównej mierze dlatego, że nie cisnąłem się na maksa, że muszę, tylko pozwoliłem sobie porobić trzy przyjemne rzeczy w trakcie, które no, zmieniły ten dzień na dużo lepszy. E, No i było to czytanie, było to właśnie wyjście sobie na spacerek i pogranie w kosza.
Ciężko, w moim przypadku ciężko jest mi znaleźć dzień, w którym uprawiałem sport i czułem się źle. Tak, no, u mnie tak to działa, ale ja od dziecka lubiłem się ruszać. E, więc polecam wam popatrzeć na to, czy właśnie też macie takie aktywności, które gwarantują wam, w cudzysłowie, niespieprzenie się całego dnia i jak możemy je wczepić w takie dni, które są gorsze. I druga rzecz, to jak możemy mieć plan właśnie na to, kiedy czujesz już od rana, że okej, to nie idzie w tym kierunku, w którym bym chciał, i mieć taki plan B na to, jak wtedy, za co się zabrać, ale nie tylko pracowo, nie tylko rozwojowo, tylko jak wyluzować yy, i zabrać się za to, co trzeba następnego dnia. Bo wiadomo, musimy robić swoje rzeczy, musimy się starać, musimy, nie musimy, nie możemy polegać tylko na motywacji. Ważna jest też dyscyplina. Ale pamiętajmy, że to, to ta dyscyplina jest dla nas, a nie my dla dyscypliny. Bo chyba rozumiecie, o co chodzi. Tak samo jest z rozwojem. To rozwijamy się dla siebie, a nie po to, że rozwój będzie na nas krzyczał, że się nie rozwijamy. Ma być nam ostatecznie w życiu przyjemnie i myślę, że jesteście na tyle świadomi też, że wiecie o tym, że ciężko jest być szczęśliwy w życiu bez rozwijania się, ale czasem ten rozwój przychodzi kosztem naszego szczęścia i wtedy warto przekminić, czy jest warto. Więc no, ja zostawiam was z tym. E, idę do łóżeczka już powoli. E, mam nadzieję, że macie bardzo dobry tydzień. E, a jak macie nie, najgo- nie najlepszy, no to życzę, że dacie sobie trochę spokoju i, i będzie lepiej. E, nie wiem, czy ten film e, cokolwiek wam ciekawego powiedział. Chciałem przetestować nowy format. Możecie mi napisać, czy co według was robię nie tak, albo co robię tak, jak powinno być we vlogowaniu, bo nie robiłem tego za dużo. A jak nie, no to też się na was nie obrażę. Wszystkiego dobrego.
Ja.
Pozdro.
Problemy to bluzy, bo mi wszystkie wiszą, kiedy przeglądam akurat życia szafę.